Dziękuję uprzejmie Państwu za przybycie. Spotykamy się w bardzo symbolicznym miejscu pod Narodowym Bankiem Polskim, o tym będziemy rozmawiać, ale na wstępie chciałem odnieść się do wizyty pani premier Kopacz dzisiaj w Opolu. Pani premier w swoim programie wizyty w Opolu, tej całkiem niespodziewanej, nie znalazła czasu na spotkanie z mieszkańcami, ani czasu na spotkanie z prezydentem. To tylko pokazuje, jak bardzo Opole, stolica regionu, jest lekceważona przez Platformę Obywatelską. Sama wizyta jest dla wszystkich zaskoczeniem, ale pokazuje tylko, jak bardzo pani premier i cała nasza obecna władza jest oderwana od obywateli. Nie ma w swoim kalendarzu czasu się spotkać ani z nami, ani porozmawiać o tym, co jest dzisiaj palącym problemem. Na tej tablicy przedstawiam pewną kwotę symboliczną, dwieście osiemnaście milionów złotych. Tyle partie w przeciągu ostatniej kadencji wyciągnęły z naszych kieszeni bezpośrednio na swoje funkcjonowanie. Dostają te pieniądze tylko za to, że są. My, normalni ludzie, musimy pracować za swoje pieniądze, natomiast P O, PiS, S L D i tak dalej dostają je tylko dlatego, że są. Mam ze sobą również pewien symboliczny artefakt z czasów początków Platformy Obywatelskiej. Proszę zobaczyć, P O początki i autentyczna naklejka. Jesteśmy przeciwni finansowaniu partii politycznych z pieniędzy podatników. I dzisiaj ja oczekuję od wszystkich moich konkurentów z województwa opolskiego na listach do Sejmu jasnej deklaracji, czy są za utrzymaniem status quo i w dalszym ciągu chcą wydawać nasze pieniądze, na które my musimy pracować, na słynne cygara ośmiorniczki i ochronę pana prezesa, czy chcą rzeczywiście odpowiedzieć w referendum przeciwko finansowaniu partii politycznych. A w tym segregatorze jest wszystko to, co Platforma Obywatelska zrobiła przez te lata swojej ostatniej kadencji do tego, aby wstrzymać finansowanie. Jest on pusty, dlatego że dorobek wynosi zero. Patrzmy dalej. W tej chwili PiS zadaje pytania, więc prezydent rozpisuje nowe referendum. Po co jest to robione? Tylko po to, aby odciągnąć opinię publiczną od poważnego problemu, jakim jest bezczynność polityki. Utrzymują się za nasze pieniądze i nie robią nic, czego mamy świadectwo w aktywności naszych opolskich posłów. Więc y, mam nadzieję, że w tej chwili to referendum, które siłami PiS i bezpośrednio również pana prezydenta chce być za wszelką cenę obniżone, chce być po prostu nieważne, będzie takim bodźcem do zmiany i że będzie okazja do tego, aby społeczeństwo mogło się wypowiedzieć przeciwko finansowaniu partii politycznych bezpośrednio z budżetu państwa, jak również za zmianą w postaci J O W-ów. Także uczulam państwa bardzo na to, jeszcze na, raz nawołuję do pani premier. Zapraszam serdecznie na dzisiejsze spotkanie w Opolu, skoro pani u nas gości, ale spotkajmy się z mieszkańcami, bo to jest dla nas kontakt z społeczeństwem. Bardzo dziękuję.